Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne raczki, raczki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również raczki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich zachęcam do oglądania, do słuchania, a osoby, które są tutaj pierwszy raz i spodoba Wam się tutaj, będzie mi bardzo miło, będę ogromnie wdzięczna, jeśli zostawicie subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne raczki, nieboraczki, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od pierwszego do siódmego maja. Zobaczymy, jaka będzie pozycja startowa tego nowego miesiąca. Także nie gadamy, zaczynamy. I okej, raczusie, pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie do Was pasować, nie wszystko będzie z Wami rezonowało. Bierzcie wyłącznie te energie, które pasują, resztę odrzucajcie, nie bierzcie tego przekazu na siłę, jeśli kompletnie energie nie będą się zgadzać z Waszą sytuacją. Jeśli się nie zga- będą zgadzać, odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego, Wenus, Mars i tak dalej. Być może tam jest przekaz właśnie dla Was. Dobrze, raczki, zobaczmy, czym zaskoczy <laughs> ten pierwszy tydzień nowego miesiąca. Wyzwanie dla raczka na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach. No, wow. Mhm. Co ciekawego w miłości. I rada. Dobra. <clears throat> No raczki, tak na pierwszy rzut oka. Dobrze się dzieje, dobrze się dzieje. W ogóle u Was y, ostatnio <laughs> dużo ciekawych rzeczy się dzieje, dobrze się dzieje, e, więc, e, więc super, dobra. Okej, lecimy, lecimy, kochani. Bierzemy, no chodź na mnie, chodź. E, bierzemy w pierwszej kolejności tą energię, mm, która jest bardzo często wyzwaniem, czy to osobistym, czy jakimś z zewnątrz, taki klimat, aura tego tygodnia. No, raczusie, powiem Wam tak. E, jeśli chodzi o wyzwanie, wiecie, ja tutaj tak wyczuwam mm, u Was w tym tygodniu poczucie zagrożenia. Niektórzy z Was mogą mieć takie poczucie, mm, że coś Wam w życiu grozi, że ktoś, ktoś rusza do ataku w Waszą stronę, że ktoś Wam chce coś po prostu zrobić, coś odebrać, chce wpłynąć na Wasze decyzje, ale ja to tak czuję, że to, to poczucie zagrożenia jest bardzo mocno takie, wiecie co, wyolbrzymione troszeczkę, nie? Przerysowane wręcz. Nierealne, bym powiedziała, moje drogie raczki, tak? Może to, kochani, wynikać z tego, że dostaniecie w tym tygodniu bardzo wiele takich sprzecznych em, sygnałów, sprzecznych informacji, czy to od ludzi, czy to właśnie od wszechświata, że sytuacje, które się będą wydarzyć, po prostu nie będą do siebie pasować, nie? Trudno Wam będzie połączyć w tym tygodniu puzelki życiowe i z tego to może wynikać, że będziecie czuć się odrobinkę zagrożeni, bo ciężko Wam będzie poskładać niektóre elementy do kupy, prawda? Więc takie wyzwanie troszeczkę.
I <clears throat> przede wszystkim, kochani, to poczucie zagrożenia może powodować u Was taką troszeczkę też nieuzasadnioną, powiem to wprost, nieuzasadnioną agresję, kochani. Więc nie dajcie się samym sobie sprowokować, powiem to wprost i nie skupiajcie się przede wszystkim na tym, że Wy musicie o coś zawalczyć albo o kogoś, że ktoś próbuje Wam coś odebrać lub wpłynąć na Wasze decyzje, na Wasze życie, tak? Bo to do niczego dobrego w tym tygodniu, kochani, nie doprowadzi. Tu jest taki nieuzasadniony strach, kochani. I właśnie wiecie co, z drugiej strony to może być tak, że Wy tą swoją postawą właśnie takiego napięcia, prawda, takiego strachu, takiego lęku, Wy możecie prowokować innych, tak? Możecie prowokować tą swoją taką postawą i to niewielka droga do tego, żeby doszło do jakichś, prawda, ataków, zwłaszcza między ludźmi. Jeśli macie kogoś ognistego, barana, lwa lub strzelca, tutaj mogą się pojawić szczególne takie, wiecie, punkty zapalne. Więc raczki, powiem Wam tak, takie wyzwanie dosyć trudne przed Wami, bo będzie poczucie zagrożenia, tylko podkreślam, to zagrożenie nie do końca jest uzasadnione w tym tygodniu, tak? Tu się za chwilę przejdziemy, bo tu się troszeczkę nowości w Waszym życiu dzieje w tym tygodniu, więc luzik, luzik. Postarajcie się wrzucić na luz. Mhm. Wiem, że czasami bardzo trudno zapanować nad emocjami, zwłaszcza tymi takimi buzującymi mocno. I nie dać się sprowokować nikomu, żadnej sytuacji, ani samym sobie. Nie ulegać wpływom emocji tych, zwłaszcza związanych właśnie z agresją, z lękiem, ze strachem lub próbą obrony swojego zdania. Wy tego nie musicie robić. Nie musicie po prostu tego w tym tygodniu robić. Ja Wam powiem w ten sposób. Energia, która mi się tutaj pokazuje jako ta główna energia na ten tydzień dla Was, to jest, że możecie odpuścić. Możecie po prostu odpuścić walkę z kimkolwiek i z czymkolwiek, bo ogólnie jest dobrze. Jest bardzo dobrze, bym powiedziała nawet, ale tu już yy, przejdziemy dalej. Dobra, do szczegółów. Dobra, raczki. I tutaj ta praca. Podoba mi się ten przekaz, kochani, bo wiecie co? Ja mam wrażenie, że gdzieś jest jakiś raczek, który w tym tygodniu em, dosłownie odzyska lub po raz pierwszy poczuje niezależność taką finansową. I teraz tak, kochani, być może jakiś raczek uniezależnia się finansowo od swojego partnera lub partnerki, tak? Znajduje jakąś pracę, jakieś lepsze stanowisko, dodatkową pracę, pojawiają się jakieś oferty lub już dawno podjęliście tą pracę, tą ofertę, tak? No i przychodzi taki moment, kiedy raczek sobie uświadamia, że jestem już niezależny, wreszcie stać mnie na to, żebym sam na siebie zarabiał, sam na, sama na siebie zarabiała i e, uporządkowała właśnie te swoje finansowo-zawodowe sprawy, tak? Także tutaj taka informacja.
Gdzieś jest też jakiś raczek, który no, zaczyna samodzielne życie, tak? Dosłownie wyskakuje z garnka mamusi, prawda? Pierwsza praca, lub jakaś lepsza praca, um, ukończenie jakichś studiów, kursów, dzięki czemu zdoby, zdobycie jakiejś właśnie fajnej tutaj posady, która daje fajne zarobki i oto mogę się uzależnić, tak? Mogę się uzależnić, mogę się nawet wyprowadzić od rodziców. No są tutaj takie informacje. <coughs> No kochani, przepraszam, jestem lekko przeziębiona, więc mogę Wam tutaj zakłócać ten przekaz troszeczkę takimi dźwiękami kaszlopodobnymi. Od razu przepraszam z góry. Dobrze, kochani. I wiecie co, i jeszcze tak, jeżeli macie dzieci, tak, no to tu też jest informacja, że ten wasz dzieć, no też zaczyna właśnie samodzielne życie, tak? Znajduje pracę, wyprowadza się z domu, mhm. Także takie wyrwanie się, takie odzyskanie takiej niezależności finansowej przede wszystkim, tak? Mhm. Być może właśnie stąd to poczucie zagrożenia się pojawia, tak? Bo Wy tutaj poczujecie, że oto staje na nogi, staje się niezależny, staje się samodzielny. No i tutaj takie troszeczkę obawy, że ktoś będzie chciał e, albo Was zatrzymać w tym domu, prawda? Albo ten Wasz partner, partnerka, no ale po co do tej pracy idzie, przecież dajemy radę. Nie dać się sprowokować, a robić swoje, drogie raczki. E, I kochani, <coughs> um, mam też wrażenie, że niektóre raczki, gdzieś jest jakiś też raczek, który mm, zmienia pracę, wiecie, zmienia pracę i opuszcza stanowisko pracy, na którym był bardzo długo. No, taką długoletnią pracę, w której pracował w jakiejś firmie bardzo długo. I ta, wiecie, tutaj ta praca mi się pokazuje jako fajna praca, to nie było tak źle, nie to, że opuszcza, bo dość, nie? Tylko czy tam ktoś zwalnia. Nie. Raczej mam wrażenie, że to jest jego samodzielna decyzja, bo ta praca nie była zła, tak? To była fajna praca. Tam była przyjazna atmosfera, fajni znajomi, szefostwo całkiem w porządku, prawda? Ale no, powiem w ten sposób, tą miłą atmosferą w pracy to my rachunków nie zapłacimy, tak? Więc raczek tutaj być może mm, znajduje jakąś propozycję, znajduje ofertę lub dostaje jakąś ofertę, żeby zmienić tą pracę właśnie ze względu na to, że tam są lepsze zarobki, tak? I dzięki temu staje na nogi. Mhm. Ewidentnie tu jest niezależność finansowa, odzyskanie lub uzyskanie niezależności finansowej u raczka. Piękna informacja, kochani. Mhm. To jest takie ukończenie pewnego etapu w Waszym życiu, takiego zawodowego i urządzacie sobie życie na nowo. No, raczki, także korzystajcie z tego, miejcie szeroko otwarte oczy, tak? I jeżeli ktoś Wam to będzie próbował namówić, nie idźcie do tej pracy, nie, nie ma takiej potrzeby, a dlaczego zwalniasz się z tej pracy, dlaczego zmieniasz? Nie dajcie się właśnie sprowokować, róbcie swoje raczki, róbcie swoje. Dobra, i przechodzimy teraz do miłości. <laughs> To jest bardzo ciekawy przekaz. Um, Bo tak, z jednej strony mam takie wrażenie, że raczej w tym tygodniu na żadne miłości, flirty, romanse i tego typu sprawy nie będzie miał w tym tygodniu po prostu czasu ani ochoty, nie? No chyba że gdzieś tam, wiecie, gdzieś tam w przelocie, nie wiem, jakimś migiem na szybko, e, na odczepnego dosłownie, ale też niekoniecznie, też niekoniecznie. Z jednej strony raczek może unikać właśnie tych takich miłosnych randek, spotkań, bo nie będzie miał po prostu na to czasu, tak? Gdzieś jest jakiś raczek, który ma jakąś znajomość, która nagle w tym tygodniu lub jeszcze w tamtym tygodniu lub niebawem, ona zacznie, pójdzie takim bardzo szybkim tempem. To się zacznie tak szybko wszystko dziać, tak szybko wszystko rozwijać. No, a raczek uczuciowy znaczek, więc raczek średnio raczka interesują przelotne znajomości, raczej on dąży do tego, żeby to było, wiecie, połączenie dusz, żeby tam były uczucia, żeby tam było romantycznie. Raczek tego potrzebuje, pomimo tej swojej takiej twardej skorupy, tam naprawdę tkwi mocne, piękne, wspaniałe, kochające serce. No i raczek może się spłoszyć. Więc jeżeli ktoś jest tutaj, kto słucha raczka właśnie, bo, jesteś, bo ktoś jest ciekawy, co z tym raczkiem moim, którego mam, to powiem w ten, w ten sposób, nie przyspieszać żadnych tutaj randek, nie nalegać, nie naciskać, nie, niech to wszystko dzieje się w swoim takim tempie, bo raczek po prostu, tak jak widzicie, tu jest karta zodiakalnego raka, nie? Tu jest po prostu ucieczka. Więc bierze nogi za pas. Raczek bierze nogi za pas tam, gdzie relacje się bardzo szybko rozwijają, gdzie nabierają tempa, niebezpiecznego tempa i zmyka. I po prostu go tyle widziano, więc uważajcie troszeczkę na to. <clears throat> I kochani, <clears throat> teraz jeśli chodzi o związki i relacje istniejące, dla mnie to tu jest informacja, że właśnie ten pęd życia, troszeczkę możecie się od siebie oddalić, tak? Mm, możecie się oddalić właśnie z tego powodu tutaj tych finansowych, tych zmian finansowych, tak? I właśnie tutaj nie będziecie mieli czasu dla siebie w związkach. Raczek może nie mieć czasu dla swojego partnera, partner może nie mieć czasu dla raczka, więc kochani, może być troszkę nerwowo, może być troszeczkę napięć, może być takich różnic, prawda, światopoglądowych w tym tygodniu, ale pamiętajcie, to jest na ten tydzień. W ten tydzień jest taki dosyć decydującym tygodniem dla niektórych z Was, więc tutaj warto by było odnaleźć w tym pędzie waszego życia, prawda, chwilę na to, żeby temu swojemu partnerowi bądź partnerce wytłumaczyć. Daj mi te parę tych kilka dni na to, żebym sobie uporządkował te wszystkie sprawy, które tutaj się dzieją, a potem powrócimy do naszej miłości, do naszego związku, do naszej relacji. Także w ten sposób. Jeśli chodzi właśnie o miłość, drogie raczki, nie pchać się w za szybko rozwijające się związki, nie pozwalać, żeby ktoś przyspieszał tego na siłę. I nie pędzić, nie pędzić i nie, przede wszystkim wiecie co, też nie gonić za kimś, kto Wam ucieka. Mhm, także tutaj taka, taka, taka rada. Dobra, raczki, przechodzimy do Rady. <laughs> Piękna rada, kochani. Piękna. Kochani, właśnie skoncentrujcie się w tym tygodniu na tym, co Wam daje ten cały tydzień, a i na przyszłości, bo ten tydzień, te możliwości, zwłaszcza te tutaj zawodowe, finansowe, tak? Mm, tutaj dają bardzo duże, szerokie horyzonty. Zobaczcie, Wy się już tutaj wspięliście na pewne wyżyny swoich umiejętności, swoich możliwości i teraz jedyne, co Wam zostaje, to przede wszystkim się na chwilkę, ale tak na chwilkę zatrzymać, jasno sprecyzować plany na przyszłość, marzenia swoje, tak? I być gotowym do dalszej drogi, nie? I być gotowym do dalszej drogi. Wy jesteście na wzniesieniu w tym tygodniu, drogie raczki, i, i perspektywy. Pojawiają się perspektywy na przyszłość, na dalsze życie, na bezpieczne, stabilne, niezależne życie, tak? Więc bierzcie tylko to, co, prawda, to, co ma takie, wiecie, szerokie horyzonty, perspektywy na przyszłość, tak? Perspektywy na przyszłość. I właśnie nie pozwólcie, żeby ktokolwiek wpływał na Wasze decyzje, bo Wy sami weszliście na tą górkę, tak? Sami wy wznieśliście się na te wyżyny i nie pozwólcie, żeby ktoś Was sprowadził z powrotem na dół. Także pięknie, pięknie, raczki, bardzo fajny przekaz na ten tydzień. Ostatnio zresztą fajny macie przekaz. Dobrze, kochani, zobaczmy jeszcze aniołka. Taka szybka rada od aniołka. Ukaż swoje wewnętrzne światło. Raczku, właśnie, bo Ty w tym tygodniu idziesz po swoje, tak? Ty, Raczku, w tym tygodniu skupiasz się na tym, na czym Tobie zależy. To Ty budujesz swoją przyszłość, tak? Więc zaświeć tym swoim światłem i pokaż całemu światu, że Ty będziesz szedł za tym światełkiem, które sam sobie wyznaczyłeś. Tam, gdzie Ty świecisz swoją latarką, a nie ktoś próbuje Ci jakąś byle świeczką oświecić drogę. Także Twoje światło nie będzie Twoim światłem. Błyszcz. Błyszcz, Raczku, w tym tygodniu i nie przejmuj się, że kogoś razisz. Także super, piękny przekaz dla Was. Dobrze, Raczusie, pięknego, wspaniałego tygodnia. Jeśli ktoś ma urlop teraz podczas weekendu majowego, no to oczywiście udanego, spokojnego odpoczynku, pozytywnej energii. Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!